Dzień dobry. Bardzo się cieszę na spotkanie z Państwem, a widzimy się dziś wieczorem o godzinie 20:30. Środowy wieczór będzie należeć do Grety Drawskiej i jej książki zatytułowanej Chichot. Obiecuję też, że przypomnimy Stos i książkę Rytuał, od której zaczęła się kryminalna seria z panią prokurator Wandą Just i podkomisarzem Piotrem Dereniem w rolach głównych. Powiedziałam, że środa będzie należeć do Grety Drawskiej, a tak naprawdę do kogoś, kto od dłuższego czasu ukrywał się pod tym pseudonimem literackim. Zdaję sobie sprawę z tego, że część czytelników już doskonale wie, kto odpowiada za serię kryminalną, która nas przenosi na Pojezierze Drawskie, ale część osób jeszcze żyje sobie w nieświadomości. W tym stanie nieświadomości potrzymam Państwa jeszcze do godziny 20:30, a wtedy już wszystko stanie się jasne. Ja przyznaję, że sama z dużym uśmiechem odkryłam, kto stoi za tą serią i przypomniałam sobie, że przecież kilka lat temu z serca pisałam rekomendację na jedną z książek tej pisarki i bardzo się cieszę, że tę rekomendację mogę podtrzymać w przypadku kompletnie innego gatunku literackiego, z którym teraz autorka się mierzy. Powiem Państwu tak, bardzo szybko, mówiąc takim językiem kolokwialnym, się zakumplowałam z bohaterami, z panią prokurator Wandą Just i z panem podkomisarzem Piotrem Dereniem. I chyba nie tylko ja się szybko zakumplowałam, bo od razu mogę Państwu powiedzieć, że zostały już sprzedane prawa do ekranizacji tej książki. Będzie wersja filmowa, więc myślę, że to jest idealny moment, żeby Państwo sobie wyświetlili najmniejszy, najbardziej kameralny seans świata, czyli ten we własnej głowie, który wyświetla się podczas czytania. A Greta Drawska zdecydowanie potrafi pisać tak, że w głowie wyświetlają się bardzo konkretne obrazy. To, co lubię w twórczości Grety Drawskiej, na razie będę się uparcie jeszcze trzymać tego imienia i nazwiska, to to, że mamy w tej serii z jednej strony zagadkę kryminalną, która bardzo mocno angażuje głowę czytelnika, z drugiej strony mamy dwie płaszczyzny, czyli śledztwo, które się toczy współcześnie, ale jednocześnie wydarzenia z przeszłości wpływają na to śledztwo. I czasami te wydarzenia z przeszłości to jest naprawdę przeszłość odległa. Na przykład dzięki książce Rytuał, od której zaczęłam swoją przygodę z Gretą Drawską, zaczęłam się w ogóle interesować historią rodzimowierców w Polsce. Fascynuje mnie też historia pewnego obrazu sprzed kilkuset lat. O jaki obraz chodzi, to zdradzimy Państwu o godzinie 20:30. Dzięki książce Stos przeniosłam się przez chwilę do wieku XVII, do bardzo mrocznych czasów, żeby poznać m.in. postać Sydonii von Bork, czyli pewnej szlachcianki, która w wieku XVII została spalona na stosie w Szczecinie. To była szlachcianka, którą oskarżono o czary, o konszachty z diabłem i w ten sposób zakończyła swoje życie. W tej książce jest taki króciutki dialog, który bardzo dużo mówi. Ludzkość zrobiła postępy, tam jest wielki znak zapytania, może tylko pozornie. Więc wracamy do tych czasów, kiedy Kiedy się chciało kobiety pozbyć z domu, na przykład myślę o mężach, którzy mieli ochotę się związać z inną partnerką, to oskarżali je o czary. Często bywało też tak, że rodzina miała ochotę przejąć majątek swojej krewnej, oskarżano kobietę o czary i w ten sposób kończyły one swój żywot w okrutny sposób. I ja przyznaję, że dla mnie to też jest taka opowieść o tym, jak cały czas próbuje się usuwać niewygodne kobiety ze swojego środowiska. Przyznaję, że podczas lektury Stosu dużo myślałam o ministrze Czarnku, dużo, ale nie czule bynajmniej, no cnoty niewieście. To jest między innymi ten temat, który myślę, że dzisiaj sobie też przynajmniej w kilku zdaniach poruszymy. Jak je ugruntowywać i co tak naprawdę kryje się pod cnotami niewieścimi. Myślę, że o tym dzisiaj też z Gretą Drawską uda nam się przez chwilę porozmawiać. Skoncentrujemy się przede wszystkim na książce Chichot, czyli ostatniej części opowieści o pani prokurator Wandzie Just i podkomisarzu Piotrze Dereniu. Chociaż ja tutaj chciałam zgłosić oficjalny protest. Nie przyjmuję do wiadomości, że to jest ostatnia część, bo ja mam wrażenie, że oni się rozkręcają. Tam jest jeszcze tyle wątków do opowiedzenia. Sytuacja się pomiędzy bohaterami zagęszcza, więc ja mam nadzieję, że Gretę Drawską, a tak naprawdę zdradzę, o kogo chodzi dzisiaj wieczorem, uda się jeszcze namówić na kontynuację. No nie mówię o kilkunastu częściach, ale jeszcze przynajmniej dwie. Będę próbowała lobbować w tej sprawie. Chichot to jest książka, która myślę, że bardzo spodoba się wszystkim piszącym, czytającym, tym, którzy znają realia rynku wydawniczego w Polsce, bo rynkowi wydawniczemu słusznie w wielu miejscach się dostaje. Dlaczego na te pytania będziemy odpowiadać o 20:30? Dostaje się też dziennikarzom, a w zasadzie pretendującym do tego zawodu. Myślę o osobach, które się wyspecjalizowały w takich działaniach z cyklu kopiuj wklej. Mamy też ogromną frajdę odkrywania historii pewnego pisarza, bardzo popularnego autora bestsellerów, który ma swoje różne ekstrawagancje, na przykład nigdy nie wysyła swojego tekstu w wersji elektronicznej. Tutaj są specjalne opanowane procedury przekazania konkretnego tekstu. Ale chciałam też powiedzieć o tym, że to jest książka, przy której człowiek ma bardzo dużą frajdę, ponieważ może zaglądać do takiej swojej kulturalnej walizeczki. Od razu wyjaśniam, o co mi chodzi. Jestem przekonana, że każdy z nas ma taką kulturalną walizeczkę w domu i nie w sensie materialnym, tylko takim mentalnym. I w tej kulturalnej walizeczce mamy wszystkie filmy, książki, koncerty, wszystkie rzeczy, które działały na naszą wyobraźnię i emocje. I tam się odkładają konkretne zdania, które w nas się zapisały na twardym dysku w głowie i w sercu, emocje, które poczuliśmy przy słuchaniu konkretnej muzyki. I im więcej tego macie w środku, tym większą frajdę będziecie mieć z czytania Chichotu i w ogóle całej serii Grety Drawskiej, bo tam jest tak wiele nawiązań i zarówno do takich klasyków jak Czesław Miłosz, Dolina Isy się na przykład przewija. Mamy Andrzeja Bursę, ale mamy także Władcę Pierścieni, pojawia się film Joker, pojawiają się Przyjaciele, tych odwołań jest mnóstwo w przeróżnych kontekstach, nie będę Państwu zdradzać jakich, żeby nie odbierać przyjemności czytania, ale jest tego naprawdę sporo. Mamy zagadki kryminalne, które mają w sobie bardzo dużo mroku, bo to są takie morderstwa mrożące krew w żyłach, bez dwóch zdań. No, takie, o których nie sposób przestać myśleć, ale z drugiej strony ten mrok równoważy też poczucie humoru, które rozładowuje w kluczowych momentach atmosferę i rodzaj takiej lekkości przy czytaniu, która wynika z tego, że Greta Drawska ma fantastyczny słuch, jeżeli chodzi o dialogi. To wszystko jest wiarygodne. Ja przyznaję, że z panią prokurator mogłabym wypić kawkę i po prostu się z nią spotkać. W Chichocie pomiędzy bohaterami jest wymiana takiego krótkiego dialogu, a nie, to było w Stosie, ale w serii na pewno. Dobór słów, frazowanie są jak odciski palców, nie sądzisz? W 100% się z tym zgadzam, że są autorzy, których rytm jest od razu wyczuwalny, taki rytm, za którym się chce podążać i tak w przypadku Grety Drawskiej jest. Spodobało mi się też takie sformułowanie, które się pojawia przy okazji pani prokurator Wandy Just, że ona w pewnym momencie śledztwa cierpi już na nadczynność wyobraźni. To znaczy, że jest tak przebodźcowana wszystkim, z czym się mierzy, że już nawet najlżejszy szmer zaczyna nadinterpretować. Ale to sformułowanie nadczynność wyobraźni, myślę, że to jest coś, co ewidentnie pasuje do wszystkich pisarzy. Jak sobie z tą nadczynnością wyobraźni radzą, o tym też z pewnością dzisiaj porozmawiamy. Zapraszam Was z całego serca, więcej nie chcę zdradzać. Ja tu oczywiście mam multum notatek, do których będę sięgać, tak żebyście mogli poczuć też język tej opowieści. To dzisiaj wieczorem o godzinie 20:30. Od razu mogę też powiedzieć, że książki będą szukać dobrych domów, a że dobre domy są po drugiej stronie, co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. Po prostu czekam na Was 20:30. Czas na znajomość z panią prokurator Wandą Just i z panem podkomisarzem Piotrem Dereniem. Do zobaczenia.